Cześć, witajcie w Alfabecie Życia. Dzisiaj kolejna odsłona, a jak ambicje naszych rodziców względem nas. Temat bardzo złożony, temat bardzo ciężki, dlatego że bardzo często zdajemy sobie sprawę z tego dopiero wtedy, kiedy zaczniemy bardzo mocno nad sobą pracować. Wielu z nas i wiele z nas ma taką sytuację w życiu, że chce dla siebie i dla swojej rodziny jak najlepiej. Natomiast pamiętajmy, że zostaliśmy wychowani w czasach, gdzie bardzo, bardzo słabo były rozwinięte umiejętności mówienia o komunikacji, porozumiewania się na temat emocji itd. I pamiętam, że każda historia, którą miałem okazję z tej dziedziny przerabiać w przypadku różnych moich klientów, czy też zespołu biznesowego, czy też sympatyków, czy znajomych, czy po prostu przyjaciół, ona obfitowała bardzo często w taki stan, który był spowodowany pewnego rodzaju żalem, pewnego rodzaju poczuciem nieszczęścia, że nie robię tego, co chcę robić, nie robię tego, jak bym chciała robić, bo ja tak naprawdę poszłam nie na te studia, co chciałam, mieszkam nie w tym mieście, pojechałabym gdzieś, ale ktoś ode mnie czegoś oczekuje. I pierwsza sprawa, na którą pragnę zwrócić uwagę, to jest to, że ludzie z natury są dobrzy. To znaczy, że w moim odczuciu ludzie chcą dobrze, ludzie dają nam dobrą energię, tylko bardzo często są, powiedzmy, ściśnięci przez dzisiejszy świat. Bardzo często jest tam brak kompetencji, brak zrozumienia, brak akceptacji, brak dobrych emocji, brak miłości przede wszystkim, uznania. I to powoduje, że ludzie zachowują się w sposób niekulturalny. Tak ja to sobie to tłumaczę i tak to widzę. Z drugiej strony, jeżeli popatrzymy, wyjdziemy od tego założenia, to tym bardziej nasza rodzina i rodzice bardzo często chcą dla nas wszystkiego, co mają najlepszego i wszystko, co umieją, chcą nam przekazać. Nawet często w internecie znajdziecie takie zdjęcie, gdzie idzie mama i tata i dali swojego buta dziecku. To dziecko ma jednego buta mamy, jednego taty, ale jest napisane, że nie neguj tak naprawdę swoich rodziców, dlatego że dostałaś czy dostałeś od nich wszystko, co mieli najlepszego, a dali tyle, ile umieli dać i ile mogli dać. Dlaczego? Dlatego, że jako dziecko jesteś dla nich najważniejszy. Oczywiście zdarzają się sytuacje patologiczne i wielkie problemy życiowe i ja się zdaję sobie z tego sprawę i nie chcę tego w żaden sposób oceniać. Natomiast wiem jedno, że rodzice chcieli nam dać jak najlepiej. Oczywiście tutaj się łączy temat z osobowościami. Jeżeli my jesteśmy bardzo ulegli jako dzieci, a najczęściej jesteśmy na samym początku, a rodzice są Wiedzą lepiej, czują lepiej, bo przecież chcąc dobrze, często nie zdają sobie sprawy z tego, że zapomnieli w tym wszystkim posłuchać dziecka. Że być może dziecko nie chciałoby być inżynierem, ale chciałoby być artystą. Oczywiście to wynika z tego, że rodzice zdają sobie sprawę z tego, że większość artystów, na przykład artystów, na początku może mieć problemy finansowe, więc to też jest taka chęć, aby dziecko sobie poradziło, żeby było zaradne. Ale pamiętajcie, że idąc w tym kierunku, my bardzo często zapominamy posłuchać tej drugiej osoby. I to nie tylko dotyczy się dzieciaków, ale przede wszystkim to się dotyczy całego świata komunikacji międzyludzkiej. I dzisiaj <clears throat> jestem w 100% przekonany, że jeśli tak naprawdę usiądziesz i się zastanowisz, to twoi rodzice chcieli jak najlepiej. Nie zawsze forma była dobra. Nie zawsze dobre było to, w jaki sposób to podali albo w jaki sposób reagowali na twój bunt i twoją niechęć do tego, żeby to robić. Natomiast jestem w 100% przekonany, że ich założenia były takie, abyś w życiu sobie poradziła i poradził. I jeżeli od tego wyjdziemy, to też zrozumiemy, że mamy taką tendencję, jeżeli kogoś kochamy, sprawić, żeby żył on lepiej. Więc jeśli rodzice z biegiem czasu, a to też jest normalne, zdobywają doświadczenie, co robić, a czego nie robić, to w dużej mierze wiedzą, jakie błędy popełnili. Nieważne już w tym momencie, czy sobie z tego zdają sprawę w sposób praktyczny, czyli czy naprawili to, czy w sposób teoretyczny, że tylko myślą, ale mają swoje odczucia, co zrobili nie tak. I teraz w momencie, kiedy mają te odczucia, kiedy czują wewnętrznie i mają swoje wnioski, że gdybym to ja 10 lat temu nie przeprowadził się, a gdybyśmy to wtedy ci pozwolili tam pójść, a gdyby wtedy zrobić ten kurs, a gdyby posłuchać wtedy Jacka, wtedy bylibyśmy zupełnie gdzie indziej, abyśmy wyjechali z tego kraju, byłoby o wiele lepiej. To tak naprawdę staje się to pewnego rodzaju myślą. Ta myśl staje się jakąś obsesją, a z drugiej strony zrobimy wszystko, co umiemy i możemy dla tych ludzi, których kochamy. Więc wtedy okazuje się, że zaczynają grać rolę osobowości. I teraz jeśli ja będę miał mocną osobowość i bardzo dużą siłę przebicia, to będę bardzo mocno sugerował mojemu dziecku, że to jest droga, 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 to jest droga. Tylko pamiętajmy, że moja decyzja była decyzją sprzed lat. Decyzja dziecka jest decyzją z dzisiaj. Z drugiej strony ty patrzysz jako ty, czyli jako suma doświadczeń, jako człowiek, który jest taki, a nie inny, ma taki krwiobieg, takie emocje, takich rodziców, dziadków, takie wychowanie w takich latach, w takim ustroju, w takiej religii, w takiej mentalności itd.
Ta osoba druga, czyli w tym przypadku nasze dziecko, niekoniecznie. I rodzice, jak popatrzymy, oni wychowali się w innym systemie. Ja dzisiaj, mając 38 lat, mam rodziców, którzy urodzili się w 1960 roku. Dorastali w zupełnie innych czasach. Młodość mieli w latach 80. Tak naprawdę swoje kariery zawodowe rozwijali w latach 90., więc to są zupełnie inne czasy. Więc mamy prosty przykład chociażby mediów społecznościowych i internetu. Ja dzisiaj do Was mówię, a tak naprawdę jestem w zupełnie innym miejscu i nagle się okazuje, że to jest dzisiaj dla nas tak normalne, co nie było normalne dla wielu ludzi wcześniej. Dostęp do informacji, dostęp do otwartości, do języków. To tak naprawdę wszystko powoduje, że ci ludzie jakby wychowali się w pewnym mechanizmie. I teraz jasne jest, że każdy obserwując swoich rodziców będzie widział rzeczy, które zrobili źle. Ale zapominamy o tym, że pierwsza sprawa, chcieli jak najlepiej. Druga sprawa, umieli tak i dali tylko tyle. Trzecia sprawa, od żalu przejdziesz bardzo szybko, jeśli pracujesz nad sobą, do wdzięczności. Za co? Za to, co ci dali. A dali ci bardzo dużo, bo cię przede wszystkim poczęli, przede wszystkim wychowali, przede wszystkim urodzili. Przede wszystkim dali ci jedzenie, dali ci schronienie, dali ci jakiekolwiek ciepło, dali ci przede wszystkim rozmowy, dali ci edukację, dali ci ubrania, dali ci zdrowie, dali ci 1, 2, 3 wyjazdy wakacyjne, dali ci rozmowę, dali ci prezenty, być może stworzyli ci osiemnastkę, komunię, celebrowali wszystkie twoje urodziny, dali ci rodzeństwo, dali ci czas i bez względu, czy oni jeszcze żyją, czy nie żyją, dali wszystko, co umieli. Więc spójrzmy na to z tej strony, że nie możemy myśleć o dwóch rzeczach naraz. Możesz mieć albo w sobie żal do kogoś, albo ogromną wdzięczność za to, co dostaliśmy. A Polak jest tak skonstruowany, że jeżeli ma na przykład odłożyć 1000 złotych i w danym miesiącu i odłoży 600, to jest zły, że nie odłożył 400, zamiast doceniać to, że odłożył 600. I tak samo jest tutaj w przypadku ambicji. Rodzice mają ambicje, bo chcą jak najlepiej. Ale z drugiej strony, tak jak powiedziałem, od nas i od naszej postawy też zależy, czy my będziemy w stanie z nimi usiąść i porozmawiać. Czyli wyznaczyć granice, czyli wejść w ich emocje, w ich rolę, ale z drugiej strony postawić ich w swoich emocjach. Postawić ich w swoich emocjach właśnie po to, żeby oni poczuli, że przeciągają pewną granicę, że chcą bardziej niż my, że być może chcą dla nas lepiej, nie będąc nami. Dlatego też wiecie doskonale, że ludzie uczą się na własnych błędach, wyciągają wnioski często z własnych historii i każdy z nas musi sam upaść. Każdy z nas musi pożyczyć pieniądze i mieć problemy, każdy z nas musi zostać wyrzucony z pracy i każdy z nas musi, jak ja to mówię, noskiem zatopić o ziemię po to, żeby wstać i stwierdzić po latach, że jednak mają rację. I to jest, wiecie, to jest tak, jak na przykład człowiek młody często słyszy od starszych osób, dziadków, może babć, takie życzenia, wiesz Michał, zdrowie najważniejsze, reszta przyjdzie. I człowiek młody tego w ogóle nie rejestruje.
Ja <laughs> nie oceniam się jako osoba stara, bo ja mam dopiero 38 lat, mam spokojnie jeszcze kontrakt na 10, jak nie 100. Natomiast chciałbym powiedzieć, że dopiero z czasem dochodzi do Ciebie ta życiowa gotowość, ta mądrość życiowa, że jednak te starsze osoby miały bardzo dużo poukładane w głowie i teraz szanujmy te osoby, szanujmy te osoby, bo one przeżyły coś, co dopiero Ty przeżyjesz, a może za 20-30 lat nie będzie okazji tej osobie to powiedzieć. Więc siadajcie, słuchajcie starszych osób, róbcie co czujecie i chcecie, ale rozmawiajcie z nimi, jak to było, jak myślą, jakie mają pewne komplikacje w myśleniu, ale z drugiej strony jakie też wartości celebrowali. I to jest niesamowite i życzę Wam tego, żebyście dzisiaj tak samo przekazywali tą wiedzę swoim dzieciom, żeby mieli szacunek do dziadków, bo z całym szacunkiem wiele się można od tych osób nauczyć. Na przykład tego, jak nauczyć się słuchać dzieci, bo jeżeli my nauczymy naszych rodziców tego, że my mamy pewne zdanie i nie musimy czekać do pełnoletności, bo kiedyś tak było. Jesteś pełnoletni, to teraz już możesz. Ale pamiętajcie, dzisiaj naprawdę dużo dzieciaków ma fajne, fajne pomysły, których nawet my nie wpadliśmy na to. Więc proszę Was bardzo, ile razy poczujecie jakąś złość, ile razy będziecie chcieć zmienić swoich rodziców, na zasadzie nie na innych, tylko zmieniać tych rodziców, to pamiętajcie, że oni być może są szczęśliwi w tym, jacy są. Być może mają taką wizję swojego życia i być może w tym kierunku chcą iść. Może są oporni na zmiany, a może po prostu nie lubią tego tematu, który chcesz im zaproponować. Na pewno zawsze chcieli dobrze dla Ciebie, bez względu na to, czy umieli to okazać, czy nie. Być może zostali skrzywdzeni przez swoich rodziców albo swoich dziadków i może ta trauma rodzinna sięga aż do 100 lat wcześniej. Ale jedno, co jest pewne, pamiętajcie, że dzisiejsze czasy budują bardzo dużo rozwoju, bardzo dużo nadziei dają i przede wszystkim pokazują nam wszystkim, że warto pracować nad sobą. Więc proszę Was bardzo, miejcie dobre intencje, z góry załóżcie i nastawcie się, że rodzice i dziadkowie chcieli dla Was jak najlepiej, że bez względu na to, czy umieli, dali z siebie maksa, bez względu na to, czy mieli, dali tyle, ile umieli i mogli. I jest takie piękne powiedzenie, że zadbaj o to, aby dać swoim dzieciom skrzydła i korzenie. Korzenie w postaci wartości i mechanizmów rodzinnych i skrzydła, czyli to, żeby wierzyli w siebie i uwierzyli w to, że świat jest piękny i można iść do przodu, żeby mieli dobre nastawienie. Więc jeśli masz tylko taką możliwość, podziękuj swoim rodzicom, wysyłając być może im ten film. Jeżeli nie, to napisz im, że jesteś wdzięczna czy wdzięczny za to, co dostaliście, bez względu na to, ile dostaliście. Jedni dostaną jacht i 5 domów, a inni dostaną tylko ciepłe ubrania i być może pierwsze 18 lat wspólnego życia. A być może część z Was nie miała okazji tych rodziców już poznać lub zmarli bardzo szybko, ale pamiętajcie, bez względu czy są, czy nie, oni zawsze nam dobrze życzyli. Więc podejdźmy do ambicji rodziców w ten sposób i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pięknego dnia, trzymajcie się i śledźcie mnie na mediach społecznościowych. Pa, pa.